Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Wymiana tarczy hamulcowej w Fiat Ducato z lat 1994 do 2001 to podstawowa czynność, która wpływa na bezpieczeństwo jazdy. Przed przystąpieniem do pracy upewnij się, że samochód jest stabilnie zabezpieczony na nośnikach i hamulcach postojowych. Rozpocznij od usunięcia koła, które wymaga wymiany. Następnie odkręć nakrętki trzymające tarczę, ale zwróć uwagę, że w niektórych modelach konieczne jest użycie specjalnego klucza do frezowania. Jeśli tarcza jest mocowana na wałku, może trzeba użyć młotka lub specjalnego narzędzia do jej usunięcia. Sprawdź stan klocków hamulcowych, jeśli są zużyte, warto wymienić je razem z tarczą. Nową tarczę należy dokładnie dopasować do osadzki, zabezpieczyć wajchy i sprawdzić luz w układzie. Ważne, aby przed pierwszym jazdą zweryfikować działanie hamulców na stojąco, stopniowo zwiększając ciśnienie. Gdzie kupić? Najlepiej porównać ceny w zaufanych hurtowniach motoryzacyjnych, gdzie znajdziesz oryginalne lub wysokiej jakości alternatywy. Zwróć uwagę na rozmiar tarczy, powinien odpowiadać modelowi i roku produkcji Twojego Fiat Ducato. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.